They call themselves the Guardians of the Galaxy. This might not be the best idea.
Miałem odnośnie tego filmu naprawdę ogromne oczekiwania, w zasadzie największe odkąd pamiętam, bo wszystko po prostu zapowiadało się tak dobrze. Świetne zwiastuny, budujące wypowiedzi reżysera i obsady, oryginalny pomysł, no i pierwszy raz mieliśmy zajrzeć do naprawdę przepastnej kosmicznej części uniwersum Marvela, wcześniej ledwie lekko nadgryzionej Thorze i Avengers. Mało tego, przeczytałem nawet inspirowany mocno filmem komiks Bendisa i tylko narobiłem sobie apetytu na więcej. Zresztą jeśli śledzicie ten kanał i mojego bloga, to doskonale wiecie, jak bardzo jarałem się tym filmem jeszcze przed premierą, bo były już materiały o samym Jamesie Gunnie, komiksowych Guardians, czy teksty o tym, jak fajna muzyka będzie w filmie. I wiecie co? Teraz jaram się jeszcze bardziej, bo Strażnicy Galaktyki to najlepszy film Marvela do tej pory, a także przy okazji najlepszy blockbuster tego roku i paru poprzednich przy okazji też. No dobra, po kolei. Na blogu opublikowałem w sobotę 7 wniosków na świeżo po seansie i pozwólcie, że będę się trzymał tamtejszych punktów jako punktu wyjścia dla dalszych rozważań, ale w odrobinę innej kolejności. Zacznijmy może od tego, że Guardians of the Galaxy w 100% realizuje wszystko to, o czym mówił James Gunn w wywiadach. Nasłuchałem się tego naprawdę sporo, bo reżyser i współscenarzysta filmu jarał się projektem chyba bardziej niż ja, bardzo chętnie opowiadając, o co mu chodzi i do czego dąży w tym filmie. Z tego wyłonił się obraz takiej produkcji, która postara się jak najlepiej przedstawić bohaterów. Tak byśmy w trakcie trwania tego filmu nie tylko dowiedzieli się, kim są, skąd pochodzą, jakie mają cele, ale i ich polubili. Strażnicy Galaktyki mieli ponadto nie tylko przedstawić nam całkiem nieodkryty świat kosmicznego uniwersum Marvela, ale także naszkicować wątki, które ewentualnie będzie można potem rozwijać w przyszłości, kiedy już będziemy znać bohaterów i mieć całe origin story za sobą. Innymi słowy, James Gunn podjął się naprawdę karkołomnego zadania zrobienia po prostu całej Avengersowej Phase One w formie jednego filmu, gdzie musiał nie tylko upchnąć masę elementów, ale także zadbać o to, by film był strawny zarówno dla fanów komiksów, jak i dla nowych widzów. I podołał. To znaczy, jasne, oznaczało to masę ograniczeń, stąd przeciwnicy w tym filmie wydają się dość płascy i jednowymiarowi. Trochę więcej oczekiwałem też od postaci Gamory z jej tajemniczą przeszłością, a i krótkie występy Kolektora czy ograniczenie roli Nova Corps zostawiały spory niedosyt. Tym niemniej jednocześnie czarne charaktery faktycznie były realnym zagrożeniem dla bohaterów, Gamora miała swoje momenty, a występy Benicio del Toro czy udział wojska Xandaru, bo taką rolę pełnią tu oddziały Nova, to mocne punkty samego filmu. Zatem trudno tu mówić o jakimś rozczarowaniu, po prostu w całym tym zalewie wątków, motywów, bohaterów i tak dalej, film musiał iść na pewne kompromisy, ale nawet z tych elementów potraktowanych po macoszemu Gunn razem z obsadą wycisnęli, co się dało. Sama fabuła to też nie jest nic, czego byśmy nie widzieli wcześniej. Raczej bardzo sprawne poruszanie się od punktu A do punktu B, za to bez dłużyzn i z masą małych epizodów, gdzie nasi bohaterowie mogą błyszczeć. I ponownie historia po prostu spełnia swoje zadanie, służąc jako tło i pretekst do sformowania się naszej tytułowej drużyny. I biorąc pod uwagę, że doskonale wszyscy wiemy, jak to się wszystko skończy, to najważniejsza nie jest właśnie fabuła, zwroty akcji i tak dalej, jak to było na przykład w przypadku Kapitana Ameryki, ale środki, jakimi posługuje się Gunn, podpierając się na tej mocnej fabularnej podstawie. Środki takie jak interakcje między postaciami, humor, błyskotliwe dialogi, klimat poszczególnych scen, liczne odwołania do innych filmów, zresztą zaczynamy tak naprawdę jednym wielkim hołdem dla Indiana Jonesa i tak dalej. Tak jak już mówiłem, najważniejsi byli bohaterowie wzięci z kart komiksów. Tak absurdalni na pierwszy rzut oka i tak dziwaczni, że to po prostu nie miało prawa wypalić. Ale wypaliło i jakimś cudem udało im się sprawić, by sala kinowa wzruszała się i całkiem szczerze cieszyła lub smuciła losami humanoidalnego drzewa. I nie wiem, czy może być lepsza rekomendacja. Ale nie tylko Groot kupił publikę od razu. Chris Pratt w roli Petera Quilla jest absolutnie fantastyczny. Gdybym miał go do kogoś porównać poza oczywistymi odwołaniami do Hana Solo i Indiana Jonesa w jednym, to jest ten sam kapitalny casting co Robert Downey Jr. w roli Tony'ego Starka. Ten sam luz, ta sama pewność siebie i co to dużo gadać, Pratt czuje się w tym świecie jak ryba w wodzie i to widać. Bardzo dobrze wypadł też, co mnie zaskoczyło, Dave Bautista jako Drax. Kiedy miał być poważnym barbarzyńcą z kijem w tyłku, ale metaforycznym, potrafił nim być. Kiedy miał pokazać odrobinę emocji, radził sobie z tym bez problemu, a przy okazji był też dostarczycielem masy zabawnych scen. Gamora również była odegrana bardzo okej i mam nadzieję, że ta postać będzie rozwinięta w sequelu, bo nie ma wątpliwości, że Zoe Saldana na pewno temu podoła. Innym z highlightów tego filmu był oczywiście Rocket, odgrywany na planie przez Seana Gunna z głosem Bradley'a Coopera. Gunn wspominał w trakcie tworzenia filmu, że doskonale zdaje sobie sprawę, jak ważna jest to postać i że gdyby on nie wypalił, to tak naprawdę cała reszta też by się posypała. No bo pomyślcie sobie, każda scena była po prostu psuta przez obecność jakiejś nienaturalnej, gadającej kukły w kształcie szopa. Na szczęście Rocket wypadł po prostu genialnie. Na tyle, że po paru minutach jest dla nas pełnoprawnym bohaterem widowiska, a nie tylko animacją w CGI. Ma przy okazji więcej charakteru i więcej głębi niż wszyscy bohaterowie Transformers czy wiecie innego krapu razem wzięci. Postacie drugoplanowe też dają radę i nie mogę nie zwrócić uwagi na głos Lee Pace'a w roli Ronana, choć wiadomo, sama rola specjalnie wymagająca nie była. Fantastycznego Yondu Michaela Rookera, znanego z ról w pozostałych filmach Gunna, który jest fajną wariacją swojego zgoła odmiennego komiksowego odpowiednika, czy Romana Daya w wykonaniu Johna C. Reilly, którego mam nadzieję zobaczyć w sequelu. Szkoda, że tak niewiele do zagrania miała Karen Gillan w roli Nebuli, no ale znowu liczę na sequel. Strażnicy Galaktyki po prostu otworzyli na oścież furtkę dla całego ogromu nowych opcji, nowych bohaterów, rozwoju starych, odkrywania ich przeszłości itd.
To doskonałe wprowadzenie bohaterów, których pokochacie od razu. Tym bardziej, że to też film kierowany przede wszystkim dla widzów nowych, którzy mocno w temacie komiksów nie siedzą, także śmiało możecie iść do kina jak na kompletnie nową i świeżą markę, bo Gunn choć czerpał z komiksowych historii garściami, to nie adaptował tego materiału dokładnie, raczej klejąc oryginalną historię z elementów już istniejących. I bardzo dobrze. Na otarcie łez fanom wrzucono do filmu całą masę aluzji do komiksowych strażników i nie tylko, oraz rozmaitych easter eggów oraz występów gościnnych. To naprawdę urocze, że James Gunn zaprasza wciąż do swoich filmów Lloyda Kaufmana, szefa niezależnej wytwórni filmów klasy Z, Troma, w jakiej sam rozpoczynał przygodę z pisaniem filmów. Wielu takich smaczków nie wychwycą nowi w tym świecie, ale oni z kolei będą nieustannie zaskakiwani elementami świata Guardians znajomymi już fanom komiksów, czyli coś za coś i mi się taki układ podoba. Ogromną rolę gra w filmie muzyka, a konkretnie zestaw szlagierów z lat 70., jakie wciąż nosi przy sobie na Walkmanie Peter Quill. Wplecione zostały do scen niemal idealnie, a przy okazji nadają całej tej historii taki specyficzny, luźny klimat. Generalnie jest to film, który korzysta z utartych schematów i tej gotowej formuły Marvela łączącej komedię z akcją i dramatem, ale bardziej się tym wszystkim bawi. Często wywracając niektóre z tych elementów na drugą stronę, inne zniekształcając lub pokazując z nieco innej perspektywy. Wątek romantyczny potraktowano tu znacznie subtelniej niż w pozostałych filmach Marvela. Mamy też dość słabo reprezentowany w tego typu kinie wątek relacji matka-syn. Zupełnie inaczej też potraktowano takie klisze jak dramatyczna narada przed ostateczną bitwą, która tutaj jest zupełnie wywrócona do góry nogami. James Gunn po prostu wie, co robi. Zdecydowanie widać tutaj jego styl. To zresztą jeden z tych niewielu filmów Marvela, gdzie faktycznie widać wpływ reżysera na całą produkcję. A reżyseria jest zresztą jedną z jej największych zalet. Uproszczenie jednych elementów, nacisk na inne, duża swoboda oddana aktorom, czy wielokrotne puszczanie akcji samopas, by ta pędziła nieskrępowana, zabierając za sobą widza, sprawiają, że Guardians jako film ma sporo wad. I na pewno nie jest filmem idealnym, ale mam też wrażenie, że nie chce takim być i nie taki był cel. I powiem wam szczerze, że zdecydowanie podoba mi się w tym swoim nieprzewidywalnym, szalonym, nieidealnym kształcie, bo od razu przywodzi mi na myśl pewne klasyki przygodowe sprzed 20 czy 30 lat, a także pewną pewnie znaną wam Gwiezdną Sagę. Tak jest. Czy Guardians of the Galaxy to współczesne Gwiezdne Wojny? Zdecydowanie tak. To ten sam ładunek zabawy płynącej z rozbijania się po obcych planetach, poznawania tych niesamowitych światów i chłonięcia wyjątkowej atmosfery, a to wszystko podlane prawdziwym, awanturniczym duchem, właściwym popisom wspomnianych już wcześniej Hana Solo czy Indiana Jonesa z domieszką Mala Reynoldsa z Firefly. Strażnicy Galaktyki to po prostu lepszy spadkobierca oryginalnej trylogii Gwiezdnych Wojen, aniżeli wszystko to, co Lucas wyprodukował potem. Czar starych space oper wrócił i zawdzięczamy to właśnie ekipie pracującej nad nowym filmem Marvela. Nie mówiąc już o tym, że światy wykreowane przez Jamesa Gunna i scenografów są po prostu zachwycające i cały design oraz wykonanie zapiera dech w piersi.
Szczególnie jeśli macie okazję zobaczyć film w IMAXie, co gorąco rekomenduję. I nawet nie mam tu na myśli samych walorów technicznych, jakości efektów specjalnych, czy sporej ilości praktycznych efektów i realnej scenografii, jaką użyto, ale właśnie samą kreatywność pracujących nad tą produkcją. Przyjrzyjcie się po prostu szczegółowości strojów czy charakteryzacji bohaterów, już samo to wystarczy, by zostawić szczękę na podłodze. Najważniejsze jednak, że czuć w tym wszystkim duszę, pasję, charakter, to wszystko czyni ten film naprawdę wyjątkowym. Wspaniałe efekty specjalne, sensowna fabuła bez dziur, racjonalne zachowania bohaterów, doskonała oprawa audio, kapitalne zdjęcia czy montaż, wszystko to oczywiście zasługuje na pochwałę, ale dla mnie liczy się przede wszystkim to, że bohaterowie mają w sobie tyle uroku i charakteru, że plany wyglądają tak realnie, mają swój klimat, że historia sprawia, że trzymamy mocno kciuki, by tej bandzie wyrzutków udało się osiągnąć cel. Ten film może mieć wady, na pewno ma ich więcej niż dostrzegam ich teraz i pewnie z czasem będzie ich wyłazić na wierzch coraz więcej. To i owo można by poprawić, czasem jest trochę zbyt cheesy, jak mawiają Amerykanie, czasem wymiany zdań między Gamorą a Nebulą bywają trochę toporne, czasami jest nieco zbyt ckliwie i tak dalej. No ale wiecie co, nie dbam o to, kiedy z ekranu bije po prostu tyle emocji, entuzjazmu, pasji, no i luzu, całej tej filmowej magii, która sprawia, że czujesz się po prostu jak dziecko u progu magicznego świata, z którego nie chcesz nigdy wychodzić. Niewiele filmów dawało mi takie poczucie. W ostatnich latach Avengers albo Pacific Rim, ale Guardians of the Galaxy oglądało mi się jeszcze fajniej, bo o ile tamte filmy były skrojonymi na miarę, dokładnie zaplanowanymi, podręcznikowymi niemal widowiskami, tak film Gunna ma w sobie coś nieobliczalnego i buntowniczego, co jest akurat cechą rozpoznawalną tego reżysera. Wygląda na to, że Strażnicy sprzedadzą się bardzo dobrze, co tylko zachęci Disney do podobnych ryzykownych kroków w postaci powierzania mniej znanych marek ciekawym i kreatywnym twórcom takim jak James Gunn. A to tylko z pożytkiem dla widzów, bo im dalej Marvel będzie odchodził od swojej sprawdzonej formuły, fundując swoim produkcjom różnorodność stylistyczną oraz gatunkową, tym lepiej dla widzów. Tymczasem warto dołożyć się do tego sukcesu i zajrzeć do kina. Przygniecie was niesamowity spektakl audiowizualny, ale to, co zapamiętacie przede wszystkim, to wspaniali bohaterowie, którzy dla mnie swoimi osobowościami i charakterem przebijają wszystko to, co stworzył Marvel, ale i konkurencja. Jeśli nie przepadasz za produkcjami Marvela, to bardzo możliwe, że i ta nie zrobi na tobie takiego wielkiego wrażenia, ale jeśli je lubisz w mniejszym lub większym stopniu, to możesz naprawdę śmiało iść na seans.
Hooked on a feeling. I'm high on believing.
No nic, teraz trzeba odliczać do sequela, także dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Lips as sweet as candy.
Its taste is
Hej, jeszcze na chwilę ja takie małe ogłoszenie. Słuchajcie, w związku z tym, że poziom komentarzy na YouTubie spada po prostu z każdym filmem coraz niżej, to pozwólcie, że przestanę tutaj zwyczajnie zaglądać i jeśli chcecie pogadać o filmie, albo moim filmiku, albo o czymkolwiek związanym z materiałem, który został opublikowany, a nie chcecie, by wasze wypowiedzi utonęły pod, wiecie, powodzią spamu i rozmaitych mało wartościowych komentarzy, a także liczycie na odpowiedź z mojej strony czy coś, zapraszam na mojego bloga, adres znajdziecie tutaj, tam zawsze postuję wszelkie nowo wychodzące filmiki, a także znajdziecie codziennie aktualizowane, codziennie dodawane artykuły i innego rodzaju posty, więc piszcie tam w komentarzach, jest system Disqus, który bardzo fajnie się sprawdza i dajmy sobie może spokój z pisaniem komentarzy tutaj, bo zresztą zerknijcie na dół do komentarzy, prawdopodobnie znowu tam jest masa mało wartościowych treści, także od tej pory będę ignorował komentarze, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale naprawdę nie chce mi się tego badziewia czytać. A wszyscy ci z Was, którzy komentowali na poziomie, a wiem, że jest Was całkiem sporo, choć niestety mniej od tych komentujących dużo gorzej, zapraszam Was jeszcze raz na bloga, tam sobie będziemy mogli w spokoju pogadać, wszystko jest moderowane, jest kulturka i w ogóle, także zapraszam. To tyle z mojej strony, dzięki jeszcze raz za uwagę, pa pa!